dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku na scenie kameralnej Teatru Wybrzeże odbyła się premiera Wychowanki Aleksandra Fredry w reżyserii Stanisława Hebanowskiego. Reżyser, słynący z wnikliwej, pogłębionej lektury tekstów, nie bez powodu sięgnął po mniej znaną komedię Fredry z jego późnego okresu twórczości. Wychowankę, zwaną też arcydziełem, do którego nie chcemy się przyznać, można określić najbardziej gorzkim dramatem tego autora. Ukazano w nim świat frazesów i pustych społecznych form. Główna bohaterka, Zosia, Zofia Walkiewicz, w swoim monologu zwraca się wprost do publiczności, by niemal wypluć jej całą prawdę o fałszu i pozorach egzystencji, w czym według recenzentów przypomina Gombrowiczowską Iwonę. Ponadto komedia kończy się pozornym happy endem, przez co nabiera on podtekstu ironicznego. Reżyser wzmocnił jeszcze puentę w odautorskim, finalnym Mazurze, nawiązującym do chocholego tańca. Wszystkie postaci były tylko pozornie pogodzone ze sobą i losem. Poruszały się w nienaturalnie zwolnionym tempie, potem coraz szybciej, wręcz dziarsko i pogodnie. Ideą repertuaru Hebanowskiego było ukazanie widzowi ciągów rozwojowych, wewnętrznych powiązań literacko-kulturowych, powracających i przeplatających się wątków. Reżyser słyszał echa Wyspiańskiego u Micińskiego, krzyki Hioba u Różewicza i Becketta, u którego dostrzegł też jasny promil Eurypidesa, łączący obu autorów w poszukiwaniu idei ludzkiego trwania. Platona zaś odnajdywał u Witkacego, Arrabala i Albiego. Zawsze interesował go zawarty w tekstach humanizm, niezależnie od gatunku dramatu. Innym, wyraźnym rysem teatralnego dorobku Hebanowskiego była stała obecność repertuaru narodowego. W polskiej dramaturgii także dostrzegł przenikanie się motywów i paralelność zdarzeń. Hebanowski zasłynął także jako wnikliwy i wierny tekstowi interpretator, który jednocześnie wprowadzał do dzieła rozległe, pozatekstowe konteksty kulturowe. W jego teatrze znakomicie czuli i rozwijali się aktorzy, dzięki czemu stworzył w Teatrze Wybrzeże jeden z najlepszych zespołów w Polsce. osiemnastego stycznia tego roku minęła czterdziesta rocznica śmierci Stanisława Hebanowskiego.